Włączę nagrywanie i tyle, i możemy jechać. Zadania mamy.
Dobra, Staram się nie drzeć mordy.
No najwyżej, no Boże, to jest zrobione na takim wielkim spontanie.
What do you want? Spit it out.
Ale właśnie mówię, nie wiem. Najdziwniejsze jest to, że... Aha, bo jak się pojawiam na nowo, to wszystko się odradza.
That'll do for now.
13 koła. Mamy coś do sprzedania? No, kurwa, nie sprzedałem modów. Dawać amunicję.
400% more awesome. Also, torque doesn't make the gun that a freaking wood.
Kurde.
Maliwan guns shoot more lightning than the next leading competitor.
A kurde.
O Boże. Tą misję, co mam teraz zaznaczoną, to ona jest ciulata.
A tam.
Znaczy, bo to jest ogólnie do łażenia po świecie i takich...
A mamy tylko jedną misję?
Mamy chyba... Trzy? Trzy, tak.
To ty zawsze byłeś od wybierania misji, to zdaje się na ciebie.
Don't know who to trust? You can always trust the gun at your side.
Dobra, to może pierw zrobimy to. To jest w sumie.
Gdzie ty jesteś tutaj już?
Ta, przy bramie, przy bramie.
Do kogo już?
Do pieseł. Bang, bang.
Bandyci? Nie wiem dlaczego, ale moja postać za każdym razem jak kogoś zabije, to się śmieje.
No, może krytykami zabijasz.
Chcesz granatnik, czy... A machine gun jest lepszy.
A mi to obojętne. Wow, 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 wow.
Tak, mamy 10 po prostu przejechać, takiego mamy questa.
Ale 10 bandytów czy 10 przeciwników ogólnie?
Nie zbiera. Ogólnie 10 mamy przejechać, czekaj. Że tu nie zbiera kasy jak w dwójce.
Oh yeah!
Są tutaj te psy. Są. Oświetlono.
Ja zapomniałem, że twoje zdolności prowadzenia są bardzo dobre.
Nie, wiesz co, tutaj się kurna myszką steruje i to tak jak w dwójce, tyle że muszę ten dziki system pierw panować. O, nie przejadę.
Przejedziesz!
O, bosik. To jest ten, co wczoraj nam rzucił tego.
Boże, jaka celność tego karabinu.
Zaraz nam auto rozpierdzielą.
Albo ten karabin tak cienko strzela, albo ja po prostu mam cele jak baba z wesela, jak to się kiedyś mawiało.
Raczej to drugie.
Kurwa, czekaj.
Dobra, oni tam stoją. O, lecą już. Cześć, schowam się za kamieniem. Niech nam się trochę auto odregeneruje.
No, zarąbiste auto się regeneruje. Szkoda, że mój samochód tak nie potrafi.
<laughs> Się zregeneruje, to tam wjadę, to ich poprzejeżdżam. Przynajmniej spróbuję. Tego bossa będzie można zabić, to zaś SMG nam wypadnie te, co wczoraj żeś dorwał.
Serio?
No.
To do kitu.
Dobra, auto się zregenerowało. Próbuję. Fuck.
O, ojej. To musiało boleć. Ucieka.
Chodź tu.
Dobra, zobaczymy, co wyrzucił.
No, wyrzucił SMG, bo już widzę. Tu leży.
Ale bez sens, to tak można farmić i farmić.
Ale w każdej części tak można farmić. Szczerze mówiąc, w burdelu.
Nie, w dwójce nawet jak zabijesz znowu kolejnego bossa.
Patricia Tannic, Dahl Scientific Advisor, day one on planet Pandora.
Też lecą bronie.
I have been assigned to this sector by my
Te same?
Ta. Te, które boss wyrzuca.
superiors to find evidence of abandoned alien technology similar to that found by our competitor, the Atlas Company, in the ruins on Prometheus. Technology that many believe made them the superpower they are now.
Nie, nie mogę też otworzyć.
This kind of
Aha.
Chociaż wczoraj tam były questowe itemy, także może dlatego.
find seems astronomically improbable on a rock like this, but my benefactors believe in it enough to waste my considerable talents. I've only been here for 3 hours, and I already believe this planet will be the death of me. Scientists do not chase myths and legends.
Mamy jeszcze jedną istotkę przejechać.
Zaraz przejedziemy gdzieś.
No na pewno coś się zespełniło.
Tutaj będzie coś. Czy nie?
No tak właśnie.
Tutaj wiem, że trochę w szoczku jestem, ale o właśnie, tutaj jest to do kliknięcia.
Day 43 on Pandora. At least I believe it to be the 43rd day I've been here. The moonlight cycles are difficult to get used to. The planet rotation day is over 90 hours long. The people that inhabit this salted dust ball are as ignorant as I've seen in this galaxy. When I attach scientific inquiry to something like the vault, I'm greeted with silly nursery rhymes and slack-jawed soliloquy about a man who knew a man who knew a man.
To biorę do sprzedania.
They drift off into a stupor where I half imagine they're drunk or brain damaged and are unaware of my continued presence.
Animacja wsiadania w sumie.
If I believed in hell, I would contemplate how it compared to Pandora. Ironically, such a belief would align me with these Neanderthals.
Rozumiem, że...
O. I pięknie.
O!
Nie. Wiem, co pomyślałeś, nie. Nie. O nie, o nie.
Oh, hell, did you just leap over piss wash gully in one of my runners?
No, nawet questa mieliśmy, że przeskoczyć.
Man, dude, tell me when you're gonna do that crap. That was awesome.
Jeszcze jedna część gdzieś. O, chyba widziałem.
Plecy. Albo coś.
Panie, ja jestem kobietą, ja nie walczę.
Critical, biatch.
Badass!
Gdzie masz badasa?
Fuck.
All right, why don't you come on back? I got something for you.
O, widzę, leci.
Another notch on my weapon.
Jeszcze coś
Za naszym autem było?
do sprzedania.
Nie.
O, kolejna tam biegnie.
No, widziałem, widziałem. Widziałem, ale przez te kości nie mogę w to strzelić.
Kurde, ale to szybkie. No tak, ja nawalam, cały magazynek wywaliłem, ty strzelisz raz i już prawie nie żyje. Genialnie.
Nie, jak trafiam go krytykami. A, to jest po prostu przejazd tędy, dobra. To faktycznie szybko schodzi, ale tak to też się muszę z nim napierdzieć. O, coś tu jest.
Day 119. I sat in the shower in tears for just under an hour.
To jest jakaś
This is interesting, considering we haven't had water for days.
amunicja i granaty.
I equate my ever-decreasing sanity with that of the population of my dig site. With the investigation of the symbols and glowing patterns at the site, we finally unearthed arguably certifiable proof of the <laughs> existence of alien life having been here on Pandora.
O.
But this celebration was lonely, as I only have two colleagues left.
Chcesz się przejechać?
And I'm not too fond of the fat girl, Shimei.
Mogę.
I've been told that scientific
Do zada wracamy?
Pewnie.
discovery <laughs> requires sacrifice, but I never understood what they meant until now.
Ups. Dobra, sterowanie faktycznie jest tutaj dziwne. Cicho! Yeah!
O, pieseły się na niego rzuciły.
Ten karabin jest o kant dupy roztrzać. Strzelam, strzelam. Wow!
Aha, na plecach miałem trzy pieski, spoko. Ja cały czas strzelałem, kurwa, przede mną, żeby tam zabić to. Leci bandyta. Leciał.
Ciężko się celuje z tego karabinu, bo on nie ma kurwa celownika takiego normalnego, wiesz? Bo nie wiem, w co mam patrzeć, czy mam patrzeć na muszkę w tym pistolecie, czy na ten celownik, który przypomina jajo z kulką na środku.
Na ten jajowaty. Przynajmniej ja tak obstawiam.
You'll find a fella named Shep near the crossroads on the way to the mine. Sledge skinned his entire family and built a tent out of 'em. Tough luck. But that Shep is a good kid. I'd appreciate you helping him.
O. Ulepszenie tego.
I might not have a med school degree, but when you get shot, you'll be happy I'm here.
Tragedeka.
Czekaj, a to SMG, które... To jest to samo faktycznie.
I keep the medical equipment working, more or less.
Na ten sam poziom dostajesz, czy?
Tak. Kurde, nie wyjście.
You can call me Zed.
To mogłeś... A w sumie dobra.
Everyone else does.
Patrzę po tych tarczach. 71, 13.
That'll do for now.
A, że trzy bronie naraz można nosić. Ja myślałem, że ten. To można trzy bronie nosić. To trzeba zobaczyć.
Co mają jeszcze? A przy okazji zobaczę sobie, czy coś jest lepszego. 24, 8, 7, 2.
To ma kurwa białe bronie u mnie ma.
No zawsze można sobie, nie wiem, z shotgunem połazić jeszcze.
Nie, akurat shotgun w tej grze jakoś mało mi odpowiada, wiesz? Ewentualnie może na większym poziomie, bo na tym na razie to...
This man, Sledge, has something we need. You are going to get it from him. Sledge is a bad man who has done terrible things to the people of Firestone. Do what you must.
Rozumiem, że ten Sledgeman to będzie jakiś boss.
No najprawdopodobniej. Czekaj, a gdzie my teraz mamy jechać?
My tam, gdzie żeśmy byli przed chwilą. Dobra, to tam się podjedzie. Postrzelaj się tam jeszcze z tymi bandytami.
Czekaj, o panie, z tym karabinem.
A ja idę oddać Kosta tutaj do tego, do tablicy, bo żeśmy nie oddali.
Ja ci powiem tak, ja do niego strzelam, a pociski dookoła niego przelatują cały czas.
<laughs>
Nie, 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 to nie ma sensu. A, do sprzedania. A, tu jest.
Auto mi się przesuwa.
No, ma takiego buga.
A nie.
Getting better all the time.
O, level.
No. Nie wiem nawet za co, ale...
Za przejeżdżanie.
Chyba mnie wystraszyłeś teraz. Dobra, tu mi się wydaje, że będziemy mieć questa w tym dungeonie. Ale to za sekundę. O, jest tu ktoś. O, 3 zadania od niego dostaliśmy.
No i dobrze. Będzie co robić.
Aha.
Może mam jakieś hamulce? Serio?
If you need healing, step right up.
O.
Dobra, co to są te turbiny?
Kurczę.
Get your meds here.
Teraz tak, co to jest? Jakiś klucz? A gdzie to? Tam, dobra. To co to jest? Journale. Brakuje nam jeszcze 2, tak? A gdzie one są?
A nie...
Aha, jeden jest tam.
Nie chcesz przypadkiem tarczy?
Nie, teraz niedawno w wiosce sobie kupowałem, czy w mieście, chuj wie jak to nazwać.
Aha. Dobra. To sprzedam.
Aha, czyli te gwiazdki to jest wejście do dungeonów, tak? Coś ten deseń tak by wyglądał.
Pokaż no panie, kobieta ci powie. To są punkty tranzytowe. Masz legendę.
To wiem, no to ale to będą wejścia do dungeonów, tak jakby. Tutaj gdzieś mamy questa.
Tutaj. Gołębie mamy zabijać.
Co mamy zabierać? Zabijać. A gołębie, kurde, słucham.
Gołębie.
No serio?
It's like having another soldier on the field.
No chodźcie tu, ptaszynki. Ja nie wiem, tak.
One za nami są, tak? Boże, ja im nic nie robię z tego karabinka. Jeszcze jeden. O. Aha, jak się strzela w te gniazdo, to one wylatują.
Dobra, panie, zmywajmy się stąd, bo za chwilę nam samochód rozwalą.
O, pieseł. O, badass. 13 level.
Prawie się samochód rozwalił.
Ja może się cofnę.
Że tak powiem, ogień z dupy. I to dosłownie.
Is there no end to my power?
Czekaj.
Dobra, level słyszałem, że 15.
No.
Dobra, to cały czas prosto muszę jechać. Tam będą dwa questy, tak jakby. Poczekam, aż się zregeneruje trochę. A chuj, chuzia.
A, wszystkie te filmy trzeba będzie obtagować. Niewybredny język, niewybredne żarty. Ogólnie 21+.
<laughs>
Nie wiem, czy tutaj był... Tak. Bandyci tu są.
Są bandyci.
Który nawet nie zwraca na mnie uwagi.
No, na ciebie nie zwracają, do mnie już prują.
Dobra, zacznij zwracać uwagę. Gdzie są jeszcze? O, za mną! Cześć.
I found some help.
Słyszę, że ktoś strzela, ale nie widzę. Aha. Tak to wy się nie bawcie.
Gdzie oni są? A, tu jest.
Anyone need help?
Strzela ktoś do mnie, ja to nie widzę nawet.
A.
I've never seen anything like this. I'm really good at this.
Aha, to jest dziura, kurwa, w suficie i oni stąd do mnie strzelają.
Czekaj, bo do mnie też ktoś... A, tu jest!
Dobra, jakieś questa przy okazji tutaj zebrałem. W budyneczku.
No ja patrzę, czy jest tutaj coś ciekawego, ale jakoś nie widzę. Czekaj, aha. I teraz mamy wracać w to miejsce,